Jakby mi ktoś rok temu o tym powiedział, to bym namalował mu kółeczko na czole, że coś takiego jest możliwe w Polsce, w Warszawie, w kasynie.
Nie chciałoby się przyjeżdżać na turniej za tam 50 czy 70 euro. To jest wpisowe, myślę, że jest jak najbardziej okej.
Nadziałem się parą dziesiątek na parę asów.
Trzy pierwsze poziomy tragedia. Bezkarcie, totalnie nietrafione flopy.
Siódemka na flopie no, nie była przyjazna za bardzo dla moich waletów.
Dowcip w tym, żeby się uczyć. Ja będę się uczył. Jeszcze trochę się pouczę.
Nie narzekam, tak góra dół, ale generalnie nie jest najgorzej.
Przed flopem sprawdziłem z blindów z walet 9 w kolorze, na flopie flush draw.
Przede mną zagrał all-ina ktoś, kto ciągle blefował.
Apetyt miałem znacznie większy.
Praktycznie grali sami Polacy. Tak więc byliśmy we własnym gronie, bardzo miło i sympatycznie, bez niepotrzebnych narodowych przepychanek.
Zakończyły się w tej chwili przygotowania do rozpoczęcia rozgrywki na stole finałowym pierwszego turnieju z cyklu Unibet Series of Poker. Na pewno będzie to turniej historyczny, przejdzie on do historii jako turniej rekordowy. Mamy w tej chwili 10 szczęśliwców na stole finałowym, na stole telewizyjnym. Za chwilkę ich Państwu przedstawimy. W tej chwili można powiedzieć prawie 19 pełnych rozegranych levelach został wyłoniony ten stół finałowy. Przed nami jeszcze 22 minuty 19 poziomu blindów na poziomie 4000, 8000, ante 1000. No i co mamy powiedzieć? No, 10 szczęśliwców zasiadło na pierwszym stole finałowym Unibet Series of Poker.
Tak, no wszyscy oni przeszli już w zasadzie do historii. Są pierwszymi finalistami największego turnieju w Polsce, turnieju z największą frekwencją, polskiego turnieju.
Pozycja pierwsza to Amazonit, który ma przed sobą 169 tysięcy żetonów.
Miejsce drugie to Marcin Ruzik 162 tysiące żetonów.
Obecny chip leader na pozycji numer 3 Mateusz Żbikowski, 346 tysięcy.
Na miejscu numer 4 Marcin Szczepański, 215 tysięcy.
Na miejscu numer 5 widzimy Poligrafa, który ma 97 tysięcy w żetonach i jest w tej chwili na tym stole najmniejszym stakiem.
Miejsce numer 6 to Łukasz Golczyk, czyli prezes, który ma przed sobą 100 tysięcy żetonów.
Miras na pozycji numer 7, 103 tysiące w żetonach, również jeden z niższych staków.
Na miejscu numer 8, drugi jeśli chodzi o ilość żetonów, Grabson 294 tysiące.
Maciek na pozycji numer 9, 131 tysięcy.
I miejsce numer 10 to Żelik 129 tysięcy.
Ta dziesiątka rozstrzygnie pomiędzy sobą losy pierwszego turnieju z cyklu Unibet Series of Poker. No co by nie powiedzieć, gra zaczęła iść już w tej chwili o naprawdę poważne pieniądze. Przypomnijmy, dla zwycięzcy dzisiejszego turnieju nagroda w wysokości prawie 49 tysięcy złotych i pakiet na Unibet Open w Budapeszcie.
Miejsce drugie to 30 tysięcy i również pakiet na Unibet Open w Budapeszcie. Mamy więc gwarancję, że dwóch naprawdę bardzo dobrych zawodników, bo tutaj już słabych nie ma na stole finałowym.
Na pewno nie ma już nikogo w tej chwili słabego. A my, przepraszam, bo wejdę w słowo, widzimy już w tej chwili chyba all-in w wykonaniu Amazonita. Przypomnijmy, Amazonit miał 169 tysięcy w żetonach. Zobaczmy, co się dzieje w tej chwili na stole finałowym. Amazonit pokazał as walet, nie został sprawdzony przez Marcina na pozycji drugiej, który pokazał król walet. Słuszna decyzja Marcina. Widzimy już po raz pierwszy all-in na stole finałowym. Dość szybko, prawda? To było dopiero pierwsze rozdanie.
Tak, rozmawiałem z Amazonitem w przerwie, pytając się o jego prognozy na finał. Amazonit przewiduje, że do końca jeszcze tego poziomu blindów, może również na kolejnym poziomie, gra będzie jeszcze się toczyła normalnie, również po flopie. Od poziomu blindów 6-12 tysięcy będziemy mieć w zasadzie do czynienia z restilami, które o ile przeciwnicy nie będą mieli silnych kart, nie będą sprawdzane. A od kolejnego poziomu, czyli 8-16 tysięcy, będziemy już mieli do czynienia z bardzo częstą grą all-in, która Doprowadzi do eliminacji graczy. Amazonit prognozuje, że turniej zakończy się na blindach 15-30 tysięcy.
No istnieje na to duża szansa. To jest jednak ponad 1 700 000 żetonów w grze. Nie zapominajmy o tym, że to jest naprawdę kolosalna ilość żetonów na stole finałowym i te żetony mogą jeszcze niejednokrotnie zmieniać właścicieli. Widzimy zagranie Żelika. Tak sądząc po tym słupku i jednym żetonie dorzuconym, to jest zagranie za 21 tysięcy.
Na blindach znajduje się Marcin Ruzik i chip leader nasz Mateusz Żbikowski.
Tak? O niku profesor.pl pyta Żelika, ile ma jeszcze żetonów.
Przypomnijmy, że Mateusz swój stack w dużym stopniu zawdzięcza właśnie starciu z Żelikiem, więc gdyby doszło do starcia pomiędzy tymi zawodnikami teraz, nie byłoby to pierwsze starcie między nimi. Ale Mateusz zdecydował się jednak wyrzucić swoje karty. I pula powędrowała do Żelika. Zgodnie z obietnicą, którą złożył Jack przed przerwą, jeśli Żelik miał się zameldować na stole finałowym, Jack obiecał, że ma specjalny prezent dla Żelika.
Mam dla ciebie prezent z okazji urodzin, ale chciałbym, żebyś w tej chwili z niego skorzystał na stole. Tak, oczywiście to są bardzo dobre okulary. Okulary zwycięzcy.
Zaraz zobaczymy, jak Żelikowi będzie się wiodło w okularach prezencie od Jacka. Tym razem to Grabson przystąpił do ataku, podbijając za 21 tysięcy. A Żelik już przywdział okulary. Jeszcze nie sprawdza ich magicznej siły, wyrzucił karty. Poczeka na lepszy moment. Żaden z graczy dłużej nie zastanawiał się nad tym, co uczynić i Grabson bez problemów wygrywa blindy ante, które wynoszą 4,8.